Już w czerwcu Katowice staną się centrum europejskiej dyskusji o zdrowiu publicznym. Od 16 do 18 czerwca odbędą się tutaj dwa przełomowe spotkania. Pierwszym jest spotkanie partnerów projektu Joint Action PreventNCD. Drugim posiedzenie Konsorcjum do spraw Prewencji Nowotworów i Chorób Niezakaźnych. Oba wydarzenia odbywają się w szczególnym momencie, ponieważ w finale prezydencji Polski w Radzie Unii Europejskiej oraz pod jej patronatem. Do Polski przyjadą najwięksi eksperci i decydenci z zakresu zdrowia publicznego w Europie. Będą tutaj reprezentanci Światowej Organizacji Zdrowia, Komisji Europejskiej, dyrektorzy instytutów naukowych, a także reprezentanci ministerstw 25 państw członkowskich Unii Europejskiej i krajów stowarzyszonych. Spodziewamy się 400 uczestników, którzy właśnie tutaj, w Katowicach, będą decydować o przyszłości polityki zdrowotnej w Unii Europejskiej. Oprócz tego będą decydować także o najskuteczniejszych działaniach profilaktycznych, które służą walce z chorobami nowotworowymi i przewlekłymi. Śląski Uniwersytet Medyczny w Katowicach jest gospodarzem wydarzenia, a jako członek zarządu konsorcjum pełni także kluczową rolę w realizacji całej inicjatywy. To właśnie tutaj, w Katowicach, zapadną kluczowe decyzje dotyczące polityki zdrowotnej na najbliższe lata w Europie. Śledźcie nasze media społecznościowe oraz stronę internetową projektu. Razem zadbajmy o profilaktykę na europejskim poziomie.